Witam na moim kanale Trygon Ognia, Barany, Lwy oraz Strzelce. Chciałam Was zaprosić do czytania tygodniowego od czwartego do dziesiątego maja i zobaczymy, czego w tym czasie możecie się spodziewać. Pamiętajcie proszę kochani, że czytanie to jest ogólne, ono nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zawsze śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail podałam pod tym filmem. Możecie do mnie napisać, zrobimy prywatną analizę i dowiemy się odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Także zapraszam. No i zaczniemy tradycyjnie od baranów. czwartego dziesiątego maj, zodiakalne barany. Energia całego tygodnia, karta sądu. Tutaj będą jakieś ostateczne rozstrzygnięcia, czy to na polu zawodowym, czy to na polu uczuciowym. Myślę, że to jest też takie przebudzenie do życia, zastanowienie się nad tym, czego ja tak naprawdę w życiu poszukuję, do czego zmierzam, co jest dla mnie największą wartością i tak naprawdę z kim rezonuję, a z kim nie, tak? Pewne znajomości trzeba będzie poucinać, pozamykać, związki, relacje również, jeżeli nam nie służą i ruszamy do przodu z czystą kartą. To jest takie przebudzenie się, to jest takie uzmysłowienie sobie, czego ja na chwilę obecną potrzebuję, kto tutaj w moim życiu odgrywa główną rolę, a kto po prostu był tylko wtedy, kiedy korzyści były dla niego, tak? Najważniejsze, a nie znajomość ze mną. No i teraz w tym tygodniu myślę, że dużo rzeczy wyjdzie na jaw, dużo rzeczy sobie przemyślicie. To nie jest tak, że to w jednej chwili przychodzi. Być może przez cały okres kwarantanny po prostu mieliście dużo czasu na przemyślenia, na przeanalizowanie różnych spraw, sytuacji, różnych znajomości. No i teraz nadszedł czas na podsumowanie i na taką kontemplację. Myślę, że będziecie długo myśleć nad tym i w końcu podejmiecie słuszne decyzje. Co miłego się wydarzy? Karta kochanków. Jakiś wybór zostanie podjęty, czy to pomiędzy dwiema osobami, czy to pomiędzy wyborem drogi życiowej, albo dwie prace, tak? Natomiast to jest zawsze wybór. Karta kochanków również mówi o relacjach partnerskich, miłosnych, w których zastanawiamy się, czy dalej z tą osobą być, czy po prostu już tej ogień się wypalił, tak? Na tej karcie mamy jedno drzewo, na którym tli się ogień, na drugim już się wypalił. Dlatego to jest taka e, mistyczna karta, która mówi o zastanowieniu się nad tym, czy ja naprawdę chcę dalej tkwić w tej relacji, czy ona już po prostu e, się nie wypaliła z jednej strony. No i czy to naprawiać, czy po prostu ruszać do przodu. Natomiast ta karta jest na pozycji, co miłego się wydarzy, dlatego dla Was to będzie miłe, ponieważ podejmiecie w końcu ten wybór. Z kartą sądu to ładnie rezonuje, tym bardziej, że tu jest takie oczyszczenie, tak? Więc część osób będzie się rozchodziła, ale to nie będzie nic smutnego, tylko bardziej oczyszczające, że już po prostu zrozumiecie, że ta relacja nie była dla Was, nie służyła Wam. No i tkwienie w niej byłoby w ogóle bez sensu.
Co Was może zasmucić? Być może spodziewaliście się jakiegoś wyjazdu, dobrych wiadomości, no i teraz to w tym tygodniu jeszcze nie nastąpi. Natomiast może to być przełożone na kolejny tydzień, kolejny miesiąc, także kochani, co się odwlecze, to nie uciecze. Zawsze jakieś możliwości są, jeśli nie teraz, no to w późniejszym terminie. Sprawa z zeszłego tygodnia, która wraca. Siódemka buław to jest taka walka z pozycji wygranej. Wy jesteście pewni siebie, pewni tego, co chcecie w życiu zrobić, osiągnąć, pewni swoich racji, decyzji. No i ruszacie do przodu, nie patrząc na nic, tak? Nie patrząc na konsekwencje. Wiecie, co jest dla Was tutaj najistotniejsze i nie zawahacie się przed tym. W pracy karta papieża, czyli tu jest dobre stanowisko, możecie liczyć też na wsparcie szefa, przełożonego. Ta praca sprawia Wam przyjemność, tak? To może być praca gdzieś w szkole, w jakimś urzędzie, w instytucji. Natomiast tutaj myślę, że dla osób, które nie mają tej pracy, może się pojawić taka oferta w tym tygodniu, bardzo intratna. Ktoś Wam może coś zaoferować. Dla osób, które mają pracę, to może być taki powrót, tak? Na swoje stanowisko i, i rozpoczynanie tej pracy powolutku, tak? Po tym okresie zawieszenia. W uczuciach pustelnik, no tu jest alienacja, wyizolowanie, czyli część osób, która się rozstaje, będzie teraz miała czas na przemyślenie swoich decyzji i co dalej robić ze swoim życiem, tak? W którą stronę podążać. Dla singli, no to tutaj też jest taka samotność, ale wy po prostu czujecie się z tym dobrze, tak? Wy czujecie się dobrze sami ze sobą. No i teraz jest taki czas na to, żeby poświęcić się tylko i wyłącznie sobie, swoim pasjom, swoim zainteresowaniom. W zdrowiu, kochani, tutaj uważamy na alkohol, na różnego rodzaju używki, ale też na takie sprawy związane z migrenami, z bólem głowy. I co radzi tarot? Dziewiątka buław. Kochani, jeżeli czujecie jakieś zranienie, jeżeli na przykład poczuliście, że podjęliście dobrą decyzję o rozstaniu, ale coś jeszcze was w środku męczy, no to ta karta mówi o tym, żeby przede wszystkim mm, przemyśleć sobie, co było powodem waszej decyzji, dlaczego wcześniej były takie sytuacje, które doprowadziły do tego rozstania i przemyślcie, czy warto wchodzić dwa razy do tej samej rzeki, czy po prostu coś już się tutaj nie wypaliło i najlepiej do tego nie wracać. Jeżeli jest ktoś, kto chce wrócić do swojego byłego partnera, partnerki, to zastanówcie się, dlaczego wcześniej nastąpiło rozstanie, no i czy ta decyzja będzie słuszna, tak? Dziękuję Wam, drogie barany, i zapraszam do czytania lwy. Zodiakalne lwy, czwarty dziesiąty maj.
Moje drogie lwy, energia całego tygodnia, trójka buław. Wyruszacie do przodu, wy już macie jakiś konkretny, obrany cel i idziecie przed siebie, nie patrząc na to, co zostawiacie w tyle, co już było, tylko macie nowe cele, tak? Tu może być w pracy nowa propozycja, nowa droga, nowa możliwość kariery, awansu. Wy ruszacie, idziecie do pracy, zaczynacie swoje. Może po tym okresie kwarantanny po prostu wracacie do tej pracy, tak? I zaczynacie wszystko na nowo, zaczynacie odżywać. Już nie siedzicie w domach. Część z Was może gdzieś udać się w jakąś fajną podróż. I tu będzie dla Was to wszystko bardzo miłe, z tego względu, że czujecie się bardzo dobrze. Królowa Buław mówi o tym, że jesteście osobami spełnionymi, wiedzącymi, czego chcecie, macie pracę, macie tutaj dobre finanse i czujecie się bardzo dobrze z tym, co do tej pory udało Wam się osiągnąć. Co Was może zasmucić? Czwórka pentakli. Być może liczyliście na większe pieniążki, większe wpływy i teraz coś Was tutaj niestety może zasmucić z tego względu, że tych pieniążków, tego awansu jeszcze nie będzie, a może liczyliście na kredyt w banku, tak? No i teraz ze względu na sytuację, jaką mamy w kraju, tych kredytów nie do końca banki chcą udzielać. No i to może być taka smutna decyzja, że tego kredytu nie otrzymacie w chwili obecnej. To też dla związków może być sytuacja, w której traktujecie partnera jak swój największy skarb, boicie się go utracić. No i cały czas macie takie myśli, czy ten partner jest wobec Was szczery. Sprawa z zeszłego tygodnia, która wraca, księżyc. Jakaś sprawa jest ukryta. Może macie do czynienia z rybami, z rakiem. Tu jest jakaś tajemnica, coś nieodgadnionego. Myślę, że będziecie zastanawiać się nad tym bardzo długo. Być może w pracy są jakieś niejasne sprawy, być może w uczuciach. No i tutaj dla niektórych może być też ciąża, tak, o której jeszcze nie wiecie. W pracy mamy działanie, ósemka buław, ruch do przodu, przemieszczanie się, kontaktowanie, komunikacja z ludźmi, być może wyjazd poza miasto. Tu bardzo dużo się będzie działo, coś nowego rusza z miejsca. W uczuciach dziesiątka mieczy, wychodzicie po jakiejś trudnej sytuacji, być może źle się działo w waszych relacjach. No i teraz następuje takie oczyszczenie, podnoszenie się po tym bólu, po tym upadku i jakieś oczyszczające rozmowy. W zdrowiu, kochani, uważamy na bóle migrenowe, uważamy na przeciążenia, wszelkiego rodzaju stresy. No i też nie siedźcie zamknięci w domach, postarajcie się po prostu jak najwięcej czasu spędzać na świeżym powietrzu. I co radzi tarot? Żeby skupiać się na rodzinie, na najbliższych, na przyjaciołach, na osobach, którym na was zależy. To jest najważniejsze. Część z was faktycznie może się dowiedzieć o ciąży, o, o tym, że spodziewacie się dziecka, no i tu będzie takie, taka radość, bo jednak rodzina się powiększa, tak? Także tyle, moje drogie lwy. Życzę wam fajnego tygodnia. Jeżeli macie ochotę na czytanie prywatne, to zapraszam. No i teraz zapraszam strzelce. Czwarty, dziesiąty maj. Zodiakalne strzelce.
Moi drodzy, u Was też jakieś oczyszczenia mm, sytuacji, relacji, być może w pracy. E, tu następuje jakaś kontemplacja, przemyślenie sobie wszelkich spraw. Mm, być może zaczynacie nową pracę, być może jaki, jakaś relacja tutaj e, wchodzi na wyższy level. Mm, to jest przewartościowanie sobie wszystkiego. Być może po tym okresie kwarantanny zaczynacie doceniać to, co jest najważniejsze. No i zastanawiacie nad tym, czy zrobić jakieś czystki, tak, w znajomych, w przyjaciołach, bo dopiero teraz doceniacie tych, którzy przy Was zawsze byli, a nie tylko tych, którzy widzieli w Was jakieś korzyści. Z dobrych wiadomości mamy szóstkę buław. To jest jakiś wyjazd, może być służbowy, może być wyjazd z partnerem, partnerką. To są bardzo dobre wiadomości dla co po niektórych zaręczyny. To jest przede wszystkim przemieszczanie się, ruch do przodu. Wy zaczynacie działać, zaczynacie coś zupełnie nowego. No i cieszycie się w końcu tym, że można wyjść z domu, można zacząć robić wszystkie fajne rzeczy, które robiliśmy, zanim zaczęła się ta cała epidemia. Co Was może zasmucić? Może jakieś marzenie nie spełnić się w tym tygodniu. Być może liczyliście na spotkanie z kimś, tutaj też mógł być jakiś wodnik w Waszym otoczeniu. Natomiast karta gwiazdy mówi o dobrych wiadomościach, o spełnieniu. Jeżeli to, kochani, nie następuje w tym tygodniu, no to nie martwcie się, pamiętajcie, że coś odwlecze, to nie uciecze. I to wszystko może nastąpić później, tak? Nie wszystko od razu. Sprawa z zeszłego tygodnia, która do Was wraca, umiarkowanie. Kochani, Wy tu i tak zachowujecie spokój, umiarkowanie, wyciszenie. Postarajcie się zrelaksować, skupić na tym, co jest najważniejsze, na swoich pasjach, zainteresowaniach. Zacznijcie w końcu wdrażać w życie to, o czym wcześniej myśleliście. Już teraz możemy się normalnie przemieszczać, gdziekolwiek wyjeżdżać, więc postarajcie się ten czas poświęcić sobie. W pracy wisielec to jest takie przewartościowanie sobie wszystkiego, spojrzenie na całą sytuację z innej perspektywy. Wy tutaj myślę, że trochę będziecie już kombinować nad tym, czy zmieniać pracę, czy ta obecna jest pracą, która Was spełnia, w której czujecie, że robicie to, co kochacie. No i zaczniecie się troszeczkę zastanawiać. Dla osób bezrobotnych tutaj jest jeszcze nadal takie zawieszenie i nadal tej pracy możecie poszukiwać w tym tygodniu. W uczuciach rycerz mieczy, no możecie mieć kogoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, kogoś, kto jak rycerz mieczy po trupach do celu idzie w waszą stronę, walczy o was. Może to być mężczyzna, który naprawdę, któremu naprawdę na was zależy, który po prostu zrobi wszystko, żeby z wami być, spotkać się, spróbować budować jakąś fajną relację.
W zdrowiu, kochani, uważamy na problemy z żołądkiem, żołądkowo-jelitowe. Starajcie się zdrowo odżywiać, nie pijcie za dużo kawy i przede wszystkim po tym całym okresie kwarantanny wychodźcie częściej na zewnątrz, zażywajcie świeżego powietrza, tak, więcej sportu uprawiajcie. Co radzi tarot? Księżniczka kielichów. No tu jest wyjście z jakimiś uczuciami, tu faktycznie mogą być albo jakieś zaręczyny dla co po niektórych, albo ktoś może faktycznie wyjść z tym uczuciem, powiedzieć wam, co do was czuje. No i tutaj następuje takie pojednanie, tak? W pracy również może pojawić się nowy projekt, nowa oferta pracy, ale wy będziecie się jeszcze nad tym zastanawiać, jeszcze od razu w to nie wejdziecie przy karcie wisielca. Także moi drodzy, zapraszam do kolejnych czytań, zapraszam do czytań prywatnych, jeżeli macie ochotę. No i życzę wam wspaniałego tygodnia. Pozdrawiam.